Hej wszystkim, witam was po raz kolejny tomekandr3451 w ten śnieżny dzień. Śnieżny dzień. No kurde, jest 4 maja, a ja widzę śnieg za oknem, no naprawdę. A, właściwie to tylko w cieniu jest teraz. Troszkę słońce przyświeciło i już znikło większość śniegu. No ale kurde. 4 maj i śnieg. Znaczy pamiętam, żeby kiedyś tak było, ale no raczej nieprzyzwyczajony jestem do takiej pogody. Ale okej, dosyć o pogodzie, przejdźmy do zagrajmy w Na Kłopoty Pantera. Ostatnio, jako tajny agent Różowa Pantera, przyjechaliśmy do obozu Chilly Wa-Wa dla dzieci, no najbardziej wpływowych ludzi na świecie. I naszym zadaniem jest oczywiście dopilnować, żeby te dzieci były ze wszystkiego zadowolone, nie popsuły sobie na tym obozie humoru. No i niestety słabo nam wychodzi, bowiem już mieliśmy inspekcję ze strony pewnego podejrzanego biura BCB, których dwóch członków mamy nawet tutaj. Nie wiadomo czemu przyjechali aż tutaj za nami. Tak, mieliśmy już inspekcję, a na dodatek już dzieci zaczynają się burzyć. I my jesteśmy aktualnie w londyńskim pubie. I szukamy zabawki dla pewnego angielskiego chłopca imieniem Nigel, który no już chce wracać do domu, a my znajdziemy mu jakąś zabawkę, żeby mu przypomnieć o domu, no i wiecie, uratować obóz. Tak, więc na razie jesteśmy w trakcie poszukiwań tej maskotki, czy tam zabawki, czy tam w ogóle czego innego. Nie wiadomo, co będziemy jeszcze sprowadzać. No i jesteśmy właśnie, jak mówię, w pubie, w Londynie. Tutaj już rozmawialiśmy z wszystkimi osobami, z wyjątkiem tego pana, ale on nie chce na razie z nami rozmawiać, bo jest zajęty, jak widzimy, grą w strzałki. Tak więc tutaj na razie nic nie zrobimy, musimy się wrócić na no pod Big Bena. No i jesteśmy. I co mamy tu zrobić? Mamy dać temu łysolkowi, tutaj temu całemu parlamentarzyście, ten oto liścik. Miłosny.
Co to? Pilna wiadomość dla Sir Budleya?
Daj mi to, chłopcze. Kocha mnie. Ona mnie kocha. Całuski, see you later, alligator. No i tak dalej. Ona mnie kocha. Naprawdę mnie kocha.
No facet, możesz odetchnąć. Tak, i w końcu mamy dostęp do tego chłopca.
Masz zły dzień?
Mój przyjaciel Nigel wyjechał na wakacje. Nie mam co robić. Nudzę się.
A dokąd wyjechał?
Na obóz Chilly coś tam. Co za różnica? Jakieś beznadziejne miejsce, gdzie nie ma nawet stadionu. Pewnie jakaś dziura na Mazurach.
No, na pewno nie jest tak źle.
To dziura, wierz mi. Nigel jej nienawidzi. Tak jak szkoły.
Nigel lubi szkołę, jestem tego...
My niczego nie lubimy.
Dobra, więc twój kumpel Nigel jest na jakimś beznadziejnym obozie. Co moglibyśmy dla niego zrobić?
No nie wiem.
Przepraszam, że czekałeś. Musiałem pójść tam, gdzie królowa chodzi piechotą. Dobry tekst, nie? Podoba mi się. Chodźmy, Rupert.
Chwila, chwila.
Czekaj, a Nigel?
Pogadaj z jego kamerdynerem. Nazywa się Jackson i jest w pubie Moja Spelunka.
Muszę znaleźć tego Jacksona.
Jacksona? Naprawdę? No, więc wracamy się do pubu. Tutaj już nic nie zostało do zrobienia. Tylko po co iść tak naokoło? Nie wiem.
Czy mam przyjemność z panem Jacksonem?
W rzeczy samej. Nazywam się Michael Legia Jackson. Ale nie proś mnie, żebym zaśpiewał Legio do boju.
Nie, jeszcze byśmy tutaj oberwali oboje.
Kto następny?
Ja?
Grasz w strzałki?
Zaraz się przekonasz.
My gramy w strzałki, czy nie? Najwyraźniej nie.
Nie najgorzej, przyjacielu.
Dziękuję. Nigel też lubi grać w strzałki?
Nigel? Skąd znasz Nigela?
Jestem jego kolegą z kolonii Chilly Wa-Wa.
Czy coś się stało z paniczem Nigelem? Chyba się znowu nie połamał.
Nic z tych rzeczy. Chciałem tylko przywieźć mu coś z Anglii. Troszeczkę tęskni za domem.
Tęskni. Wiedziałem. Biedaczyna. Kochany Nigel.
Nie wiesz, co by go ucieszyło?
No, jego Gaj, jak sądzę.
Jego gaj?
No, jego mały przyjaciel.
Guy, mały przyjaciel... Chyba nie masz na myśli.
Był piąty dzień listopada 1605. Król Jakub miał fart, że dożył końca dnia tego.
Katolicy byli niezadowoleni. Rzekłbym, że nawet byli ostro wkurzeni. Proch podłożyli pod parlamentem w piwnicy. 30 beczek starczy, by znieść pół ulicy. Chcieli króla wysadzić, no i parlament. To by się dopiero zrobił w Anglii zamęt. Guy Fawkes stał na czele prochowego spisku, lecz zanim zrobił bum, o, jeden z kolegów z miękki go wsypał i cała historia skończyła się stypą. O.
Chciałeś powiedzieć, że...
Zapamiętaj tę datę. 5 listopada. Tego dnia dzieci palą lalki Guya Fawkesa.
A mówisz mi to, bo...
Nigel nigdy nie spalił swojego Guya Fawkesa. Bardzo go polubił, tylko gdzieś schował, bo trochę się tego wstydzi.
To najwspanialsza wiadomość, jaką mogłem usłyszeć. Zawiozę mu Gaja. Gdzie go trzyma?
Mówiłem ci, trzyma go w ukryciu.
W ukryciu?
W ukryciu.
A nie domyślasz się, gdzie mógłbym go poszukać?
Przypuszczam, że w domu letnim jego rodziców.
Zabierzesz mnie tam?
Dla panicza Nigela zrobię wszystko.
Czyli dalej na północ, do rezydencji Nigela. No i po co to za kole?
Jestem teraz na służbie. Kamerdyner nie może spoufalać się z gośćmi.
Ale stary, co ty?
Jackson! To ty?
No, szybciej, szybciej, człowieku. No, jak mówię, letnia rezydencja rodziców Nigela. No i kto to? No, musiałem <laughs> kliknąć. No. No nie, gość tak mnie łapuje. Jestem całkiem dobry. Nawet nie drgnie, tak jak my.
Przepraszam.
Cześć, Pantero! Gdzie tak gnasz? Pogadajmy twarzą w twarz. Czujesz jakby drobną mrzawkę? <laughs> Oby flet nie dostał czkawki. Lecę spotkać się z kumplami. <laughs> Muszę ruszać z kotletami. Mam wspaniały humor. Skakałbym z radości. <laughs> Mam wesołą łódkę. Każdy mi zazdrości.
Co ty bredzisz?
To bredzenie ma swój sens, różowy kolego. Musisz się wysilić, by zrozumieć coś z niego. <laughs> Ale wierzę, że dasz radę.
Wszak nie jesteś ciemną masą. Starczy ruszyć raz melasą. <laughs> Mów, pantero wnet. Nie stój jak głupi kiep. Potrzebne ci są barka i flet?
Barka i co? Jejku, co ci dali?
Wsłuchaj się w rymy, śpiewaj mą pieśń, a wszystko w głowie rozjaśni się. Masz same spodnie, bez fletu i barki. Brakuje ci jeszcze?
Marynarki, tak, to jest kolejny quiz, jednakże on nie ma nic wspólnego z taką naszą jakby wiedzą. To jest po prostu takie, no, po prostu wystarczy zrozumieć sens tej gwary całej, którą ten tutaj nam, nie wiem co to jest, służący serwuje. Tak, brakuje nam jeszcze marynarki.
Brawo! Więc flet i barka to marynarka. A jakie słowo za melasą się chowa?
Jeżeli mówisz, że aby zrozumieć jego mowę wystarczy ruszyć wraz melasą, to chyba wystarczy ruszyć głową.
By biec w wyścigu lub po lesie pomykać, muszę mieć zdrowe kotlety z indyka. <laughs> Czy już znalazłeś jakieś tropy? Kotlety z indyka to moje...
Kopyta?
Zaczynasz coś kumać? Nie jesteś chłystkiem. Ostatnie pytanie i będzie po wszystkim. Grymas, zmarszczka, czasu staż. Widać je na łódce, którą ty też masz. Gdy mówię łódka, mam na myśli...
Brudka. To to będzie? Aha, to będzie te drugie.
To nie o to słowo chodzi, pomyśl. Myślenie ci nie zaszkodzi. Gratuluję, wielki kocie! Bardzo dobrze się sprawiłeś, choć zagadki były trudne. Świetnie sobie poradziłeś. A teraz powtarzaj, co będę rymować. Zrozumiesz bez trudu każde moje słowo. Czujesz jakby drobną żabkę? Oby flet nie dostał czkawki. Lecę spotkać się z kumplami. Muszę ruszać kotletami. Mam wspaniały humor, skakałbym z radości. Mam wesołą łódkę, każdy mi zazdrości.
Nie chcesz, żeby deszcz przemoczył ci ubranie, czyli ten flet. Żeby dojść do kumpli, musisz ruszać stopami i to miałeś na myśli, mówiąc o kotletach. A łódka, na której widać grymasy, to twarz. A więc, gdy mówiłeś o wesołej łódce, chodziło ci o twarz. Co oni ci zrobili w dzieciństwie?
Jestem z ciebie dumny! Załapałeś to raz dwa! Teraz żegnaj, do widzenia, cześć i czołem, pa!
I sru. Aha, niezły kop różowy. No i dobrze, bo nie lubię tego gościa, szczerze mówiąc. Okej, aby dostać się do tego domu, będziemy musieli troszkę się poprzebierać, bowiem jeżeli pójdziemy tak po prostu, to nie przyjmą nas, w końcu to jest taki elegancki dom. Tak więc przebieramy się za pokojówkę i...
Pokojówka nie wchodzi frontowymi drzwiami. W tej roli będziesz ścielić łóżka, zasuwać zasłony, napełniać termofory, rozpalać w kominku, a wieczorem znów ścielić. I tak dzień za dniem.
A my nie mamy czasu, żeby im tu służyć, więc strój pokojówki odpada. Musimy wziąć coś innego. Kucharz się sprawdzi? <laughs> Że też wszystko na niego pasuje?
Kucharz to najważniejsza po mnie osoba w tym domu. Do twoich obowiązków należeć będzie przyrządzanie potraw, a przy pewnych brakach kadrowych także nakrywanie do stołu i zmywanie.
Nie, dzięki. Nie szukam tu ofert pracy. Dobra, jeszcze raz. Tym razem kamerdyner
Odźwierny stoi w drzwiach, wita gości i odbiera korespondencję. Baw się dobrze. I nie zdziw się, jak będziesz musiał podać do stołu albo pozmywać. To twoje zaszczytne obowiązki.
odpada. Czy znajdziemy jakieś ubranie, które pasuje?